Wszystkim dzisiaj sobie pogramy. Sobie widzicie. Więc ja się bardzo z tego cieszyłem. No i nadal się z tego cieszę, że mam milion, ale mam więcej. Przepraszam. Po prostu jestem chory. Więc jakby mogę tu dziwny głos mieć. Nie dropnęło, no i mogę już tak skończone level. Żartuję. To bardzo smutne. Mes. Jedno. Nie no, zaraz się zabiję. Nie no, zaraz się zabiję, teraz nie żartuję. Te dwa levele. Uuu, lala. O, to ja lubię to. Ja lubię ten level. Chociaż go nie znam, ale lubię, okej. Nie no, żartuję. Waliłem kiedyś typa i mi się spodobał ten level jakoś. Jeden na jeszcze trochę leveli nam może starczyć. Dobra, zakręćmy sobie raz już. Mnie to kusi. Albo już wydamy wszystko. No hajs. Hajs jest mi potrzebny hajs. Plus dwadzieścia. To dropnęliśmy jakieś gówno. Dobra, straciliśmy wszystko. Prawie. Nie no, zaraz się zabiję, kurczę. Przy... Nie.
No kurczę, no kto by się domyślał, że ja kurczę zgadłem. Ja właśnie jestem pierwszy. Nieprawdziwym topem. No popatrzcie, ona by mnie miała dogonić. Ją za tysiąc siedem. Zaraz zrobię sobie ja. Ja sobie wyobrażam ten level w jakim tego. Ale gra bardzo fajna, polecam tą grę, Petmaster się nazywa. Dobra, lecę. Dało pierwsze. No i niestety nie ma. Ulala, jestem już bogaty trochę w tej grze, powiem. Jestem po cięciu. Pomyślałem, że se z wami wezmę turystkę. Robię znowu cięcie. Dobra, po cięciu sekundowym. O, jupi. dwadzieścia. Sześć. No jest. Plus jedno. I teraz musi... trzynastu nie będzie. Niestety pięć było. Powinno być cztery. Kurczę, no. No, no. Co? Dwieście? Dwieście? To jest właśnie żart. Oni sobie właśnie żarty takie zrobiły, ma... Zrobiły małe. Nie, nie za sto złotych. Spieprzajcie. Nigdy w życiu. Uuu, lala, co to jest? Za, za ukończenie wszystkiego się dostaje pięć tysięcy. Wyobrażacie sobie to? Dobra, to, to, to mało straciłem na razie. Niecałe pięćdziesiąt milionów. Nawet więcej. Mam jeszcze dużo.
No spoko. Dobra, ja za chwilę też zrobię cięcie. Nie wiem, dlaczego ciągle robię cięcia. Ale dla mnie to będzie takie długie cięcie, strasznie długie, no bo ja idę odrabiać lekcję. Dla was sekunda i już. To nieźle, to było takie niezłe, że tracę dwieście, dostaję najmniej na świecie hajsu. Gdzie ty z pistoletem tym swoim? Mamy dwa biliony, już stracone niestety. No trzysta milionów jeszcze by było i byśmy mieli dwa by, dwa biliony. Wyobraźcie sobie, że ja niby se niechcący ten na dwieście tych dropnął te, te niby fajerwerki. Ile by tego było w ogóle? Wyobraźcie sobie, wyobraźcie, wyobraźcie sobie to. Dzisiaj może będzie jeszcze filmik z